Cześć. E, Za oknem zima, całkiem, całkiem biało. Bywa, że temperatura jest zarówno plus dwa, jak i minus dziesięć. No ale generalnie w zimę to tak być powinno. Dlatego w samochodzie, nie mając garażu, tudzież warsztatu, ciężko coś się robi, ale w domu można porobić. Dziś chciałbym pokazać Wam, jak wygląda koncepcja zagospodarowania wnętrza, jeśli chodzi o walory estetyczne. Mam nadzieję, że tak, tak będzie można powiedzieć, kiedy wszystko będzie już zmontowane. Generalnie chodziło mi o to, żeby samochód nie był takim zwykłym e, kamperem, e, w którym w zasadzie wszystko jest zrobione z samoprzylepnego filcu, a chciałem, żeby prezentował się troszeczkę inaczej niż to, co zwykle jest, czyli szarości i czerń, tudzież jakiś granat, żeby było trochę bardziej kolorowo.
Toż to szok!
Dlatego właśnie chciałem przygotować ten samochód ciut inaczej. To, co widzicie, to jest cała tapicerka, która pochodzi bezpośrednio z samochodu. Przypominam, że to T cztery w wersji brygadówka, czyli z paką bez siedzeń i blachą w części bagażowej. Była ona tylko i wyłącznie ze sklejki tej, która jest, nawet nie sklejki, to chyba jakaś dykta, która jest standardowo mocowana w samochodzie. Ja chciałem, żeby czymś ładnie to zatapicerować i dlatego zdecydowałem się na wykorzystanie kilku materiałów, tak żeby można było trochę mieć więcej kolorów w samochodzie niż właśnie filcową szarość, czerń i kolor niebieski. Mój pilot dzielnie sprawdza jakość wykonania tego, co do tej pory zostało zrobione, a o czym powiem Wam w szczegółach. W każdym razie prezentuje to się mniej więcej tak. Przygotowując tapicerkę do samochodu, zdecydowałem się na to, że musi być tam trochę kolorów i trochę wzorów, żeby miło było spędzać w samochodzie czas, a jako że to jest kampervan, to kojarzy mi się z podróżami, a jak podróże, to z lasem i z plenerem. Dlatego dominuje na ścianach motyw drzew. Materiał, jaki wykorzystałem, kupiłem w firmie, którą znalazłem przez przypadek. Nazywa się Tkaniny Karoliny. Ten materiał nie jest sponsorowany i takich firm zapewne jest bardzo dużo. Natomiast ja znalazłem tam akurat takie wzory, które mi się podobają. Wykorzystane są dwa rodzaje materiałów. Jeden to jest materiał wodoodporny, drugi to jest zamsz. Filc owszem, będzie w samochodzie. Wszystkie części, które będą bezpośrednio na metalowych przestrzeniach między sklejkami, będzie pokryty filcem i będzie to najprawdopodobniej filc czarny, bo w kabinie, tam gdzie są fotele, jest dominujący motyw szary, ten, który jest standardowy w T cztery, i czarny, który ja sobie wymyśliłem, a dodatkowo będą jakieś motywy czerwone po to, żeby było tam też w miarę estetycznie. To, co tu widzicie, to sklejki pochodzące ze skrzydełek, czyli tylnych drzwi samochodu, które w mojej T cztery są uchylne. One były już zamontowane w samochodzie, a pokryte są materiałem wodoodpornym z wzorem lasu w nocy. Tutaj mam zamiar mieć głowę w momencie, kiedy będę spał i ten motyw bardzo mi się spodobał. Materiał ma bardzo fajną strukturę. Nie jest to taki wodoodporny, ceratowy materiał, ale widać, że jest to tkanina, która jest odpowiednio impregnowana i bardzo wytrzymała. W wyborze kierowałem się tym, że materiały muszą być przede wszystkim dobrej jakości i odporne na ścieranie, odporne na wilgoć w wypadku tych elementów, które mogą być wystawione na działanie na przykład deszczu, a drzwi po otwarciu właśnie na deszcz są narażone. Podobnie jest z tkaniną, która jest na drzwiach przesuwnych, a także pod oknem naprzeciwko drzwi przesuwnych. Tam będzie w zabudowie część, gdzie będzie woda, gdzie będą baniaki i będzie tam również materiał wodoodporny. Też motyw lasu, tylko tym razem taki las, nie wiem, jesienny, kolorowy. Bardzo spodobała mi się ta tkanina. Jest to dokładnie ta sama tkanina, która będzie na skrzydełkach, ale po prostu z innym wzorem.
Sufit wymyśliłem sobie z motywem nocnego nieba. Trochę przypomina mi to pewien obraz, który, który widziałem dawno temu i bardzo mi się on spodobał. Stwierdziłem, że miło będzie kłaść się i budzić, widząc takie niebo, gdzie księżyc chyba rozmnożył się strasznie, ale bardzo fajnie to wygląda. Między poszczególnymi elementami podsufitki standardowo jest szara listwa, która przytrzymuje po środku dwie, dwie części dykty. W moim przypadku ja wybrałem okleinę, która nazywała się Carbon. Przez przypadek zupełnie się okazało, że taki, taki, taka, taki rulonik, który miałem gdzieś kupiony w jakimś chińskim markecie, idealnie pasuje na szerokość i stwierdziłem, że mogę właśnie wykorzystać go do pokrycia obydwu, obydwu listew. Jedna jest tutaj, druga tutaj i myślę, że całkiem fajnie skomponuje się z całością. Jeśli chodzi o część pasażerską i miejsce, gdzie przebywa kierowca, tutaj zdecydowałem się na filc samoprzylepny, który nie jest moim ulubionym materiałem z racji tego, że bardzo lubi się filcować, wycierać, zostawiać ślady. Nie jest to coś, co jest odpowiednio trwałe. Natomiast tam nad głową kierowcy nie dzieje się zbyt wiele, więc spokojnie może tam posłużyć. I, i, i taki właśnie materiał tutaj wybrałem. Tak jak wspomniałem, w części pasażerskiej będzie czerń, będzie kolor szary i będzie, będą wstawki czerwone po to, żeby troszeczkę urozmaicić wnętrze samochodu. Na ten moment na tapicerowanie czekają jeszcze dwa elementy. Jeden, który jest przy nadkolu i drugi, który jest bezpośrednio nad nim. Niestety w moim samochodzie była tam lita blacha, pokryta tylko takimi puszczonymi wzdłuż samochodu deskami, żeby chronić blachę przed jakimiś uderzeniami. I trzeba było tutaj coś wymyślić. Tą część na nadkolach kupiłem. Dwa takie elementy już przycięte pod wymiar kosztowały po sześćdziesiąt złotych.
A jeśli chodzi o element, który jest bezpośrednio nad nim, kupiłem dyktę, zrobiłem obrys i e, przygotowałem coś takiego samemu. Jeszcze trzeba tylko nanieść otwory montażowe i będzie gotowe do tapicerowania. Na tych powierzchniach będzie też naklejony materiał tapicerski zamszowy. Warto dodać, że materiał ten jest wyjątkowo odporny na wszelkiego rodzaju ścieranie, na wszelkiego rodzaju mycie. Według norm, które są podane na stronie sklepu, jest to bardzo, bardzo wytrzymały materiał, który używa się na przykład do tapicerowania siedzeń, foteli, krzeseł, więc musi być on na siadanie, ścieranie, wygniatanie bardzo odporny. Można go też w każdej chwili przemyć, zetrzeć, wystarczy wilgotna szmatka i nic nie powinno się tutaj stać. Jeśli chodzi o koszt całej tej pracy, no to jak wspomniałem, sklejki na nadkola po sześćdziesiąt złotych to sto dwadzieścia. Sklejki te, które wykonałem sam, kosztowały również sześćdziesiąt złotych, ale za dwie takie sklejki trzeba je było tylko dociąć i odpowiednio ukształtować, co daje w sumie już sto osiemdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o materiały wykorzystane do tapicerowania, to koszt około czterysta złotych. Skorzystałem z paru promocji związanych z końcem roku i udało się te materiały kupić bardzo okazyjnie. Natomiast do klejenia ich na powierzchnię wykorzystywałem klej tapicerski w sprayu. Takich klejów wykorzystałem około pięciu lub sześciu sprayów, nie pamiętam dokładnie, no to koszt około stu złotych. Jeśli chodzi o te karbonowe naklejki, one kosztowały na Temu około dwudziestu złotych za całą rolkę. Filc na podsufitkę w części pasażerskiej to koszt około czterdziestu złotych, czyli mamy już sześćset pięćdziesiąt. Do tego wszystkiego e, spreje e, to około siedemset pięćdziesiąt złotych. No i oczywiście na sam koniec trzeba będzie dokupić też troszeczkę filcu, żeby obkleić te części wokół okien, e, słupków, tego typu rzeczy. Myślę, że nie będzie to więcej jak sto pięćdziesiąt złotych, czyli za całość powinno wyjść na pewno mniej niż tysiąc złotych.
złotych. Uważam, że za spełnienie swojego jakiegoś pragnienia estetycznego to jest całkiem akceptowalna cena, biorąc pod uwagę wartość całego, całej zabudowy samochodu, która już niebawem. Nie ma się co oszukiwać, całe to przedsięwzięcie to jedno wielkie zagranie wa-bank. Taką miałem wizję, albo będę jej żałował, albo będę nią zachwycony. Chciałem samochód, żeby wyglądał troszeczkę inaczej niż, niż standardowe zabudowy i mam nadzieję, że w ten sposób uda mi się go jakoś wyróżnić spośród wszystkich samochodów, które jeżdżą w roli kampera. Bardzo chętnie usłyszę Wasze opinie na ten temat. Co sądzicie o takim rozwiązaniu, o takim pomyśle? Będzie mi miło, jeśli coś napiszecie, a jeśli Wam się to wszystko spodobało, to o łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym materiale.